Wiatr kołysze w locie ćmy.
Glejty dojazdowe, okazyjne ceny.
Panie, u nas tłuk płaska, chochliki, wiły, mamuny, latawice, szczupaki i te nietoperze.
Może glejcik? Taniej niż u mnie nie znajdziecie.
Za tyle to kupię pozłacaną karocę i przebiorę się za samego Radowida.
Jak was nie stać, to co ja poradzę?
Nie dogadamy się.
Zaraz, poczekajcie! To może miałbym dla was robotę, a za robotę byłaby zniżka.
Co to za robota?
Niedaleko stąd, na południowy wschód, mój szwagier ma interes. Razem z grupą ludzi sprząta pole walki. Problem w tym, że ciągle gnębi ich jakieś tałatajstwo, wiecie, stwory, co to do trupów ciągną. Jakbyście dali ochronę mojemu szwagrowi, to bym wam piękną zniżkę zmajstrował.
Myślę, że dasz mi zniżkę tak po prostu.
Tak, świetna myśl. Masz zniżkę.
Od razu lepiej.
Interesy z wami to przyjemność. Idź swoją drogą. Klientów mi odstraszasz.
Siedzi diabeł na dachu, pędzi go trochę po fachu, co upędzi, to by.
Nowigradzkie glejty u mnie najtaniej. Nie wiem.